Renata Ewa Blaszczyk. Prawdziwa historia Ewy. Opowiadanie dziesiąte. Inny. Ewa brodziła sercem po niełatwej przeszłości. Dziecko, ta podróż będzie jedną z najtrudniejszych. Kiedy rodzi się, zaczyna płakać, dotyka maleńkimi rączkami, kiedy jego oczy łączą się głęboko z oczyma matki, budzi się cud. Miłość przenika na wskroś, odtąd jesteśmy dla nich do końca naszych dni. Marzec 1990 roku. Tamtej wiosny Ewa wyczekiwała niecierpliwie na narodziny pierwszego dzieciątka. To będzie niezwykłe móc wreszcie trzymać w ramionach wyczekiwane maleństwo. Wkraczając w jej wszechświat, otworzy na oścież bramy do macierzyństwa. Okres ciąży przebiegał bez poważniejszych perturbacji. Jak większość przyszłych mam, głaskała powiększający się brzuszek. Śpiewała wieczorem kołysanki, rozmawiała z jeszcze nienarodzonym. Nie mogła się już doczekać chwili, gdy po raz pierwszy ukołysze maleństwo do snu. Była jeszcze bliżej Boga. Pobliski klasztor stał się drugim domem. Tam zanosiła wszystkie troski i tam właśnie prosiła o potrzebne łaski. Wiedziała, że dziecko przyjdzie na świat poprzez cesarskie cięcie. Nie obawiała się niczego. Zaufała Bogu. Pewnego radosnego marcowego poranka przyszedł na świat śliczny chłopiec. Jego orzechowe oczy zdawały się rozpoznawać zieleń oczu matki. Uśmiechnął się, gdy Ewa zaczęła nucić kołysanki. Witaj, malusieńki. To ja, twoja mama. Wypatrywałam cię pośród gwiazd. Uprosiłam Boga, byś narodził się zdrowy.
Widzisz, jesteśmy już razem. I odtąd nic i nikt nas nie rozdzieli. Nawet kiedy dorośniesz, gdy pójdziesz w świat, znacząc swoje własne ścieżki, będę zawsze przy tobie, sercem i myślą. Gdy podrósł, uczyła go jeździć na rowerku. Śpiewali razem. Pomagał też malutkimi grabkami w pracach ogrodowych. Michał rósł szybko. Jak na chłopca był bardzo nieśmiały. Ewa tworzyła wraz z nim na ścianach kolorowe obrazy, malowane kredkami, farbami akwarelowymi. Widziała w nim artystyczną duszę. Urodził się artystą rysownikiem. Jeszcze wtedy nie wiedziała, że jego głębokie orzechowe oczy staną się odbiciem cierpienia, ale i głębi miłości, przebaczenia. Wzrastał w otoczeniu rodziny. Latem biegał z kolegami po ukwieconej łące, bawił się z dziećmi w parku, pochylał nad zwierzętami i ufnie przyglądał życiu. W szkole pomagał kolegom, gdy matematyka była dla nich zbyt trudna. Pomimo plastycznych zdolności wykazywał zainteresowanie naukami ścisłymi. Pragnął zostać psychologiem albo fizjoterapeutą. Pokruszyłby serce każdemu i podał na otwartej dłoni. Kochał ludzi dotkniętych chorobą, pochylał się nad tymi, których nikt nie chciał. Ewa była bardzo dumna z tego, że syn jest zdrowy i pomocny, że kieruje się w życiu przede wszystkim sercem. Nie kalkuluje, nie wybiera. Dzieli się sercem. Nastał czas ukończenia szkoły podstawowej. Wracając do domu z zajęć lekcyjnych, stał się milczący, nieobecny. Na pytania, czy nic się nie stało, odpowiadał: wszystko dobrze, mamo. Tymczasem powroty ze szkoły stawały się coraz częściej głuche. Jego poukładany i wrażliwy świat rozbijał się na miliony kawałeczków.
Ewa uczyła syna, by nigdy nie odpowiadał agresją na agresję. Był więc zawsze uczynny, dobry. Nie wiadomo, w którym momencie stał się pośmiewiskiem dla klasy. Nie wiadomo właściwie, dlaczego brutalnie się na nim wyżywano. Któregoś dnia wrócił do domu roztrzęsiony. Jeden z niegrzecznych, złośliwych kolegów zniszczył mu nowe obuwie. Dołączyli inni. Zaczęła się też fizyczna przemoc. Powolne umieranie duszy. Ewa dostrzegała to wtedy w synu. Była bezradna. I pomyśleć, że pomagał kolegom w pracach domowych. Pomimo iż uczniowie szóstej klasy rozpoznawali w oczach Michała strach, albo i zwłaszcza dlatego znęcali się, pastwili jeszcze bardziej. Rozmawiała z nim często. Zaczęła odprowadzać go pod drzwi szkolnego budynku. Na własne oczy widziała rozwrzeszczoną bandę, która blokowała drzwi wejściowe. Tych, którzy znęcali się nad jej synem. Pękało serce, bo przecież Bóg, bo dobroć, szlachetność, bo nie powinno się odpłacać złem za zło. Tymczasem jej matczyne serce krwawiło na widok kulącego się w sobie chłopca. To przecież jej dziecko. Rozmowy z wychowawcą, dyrektorem szkoły, szkolnym psychologiem, pedagogiem. Nie było dnia, w którym nie interweniowałaby, chroniąc Michasia przed okrucieństwem. Na nic zdały się wszystkie wysiłki. Przemoc nabierała tempa, bezsilność i smutek przepełniały Ewę. Zrodziła się też nadzieja, bo oto jej syn ukończył szkołę podstawową, otrzymał nagrodę za naukę. Popłynęły łzy po policzkach. Nagroda za naukę oraz za ogromny dar wrażliwości. Pomimo ciągłych upodleń ze strony klasy, do samego końca był dla nich dobry. Wyciągał pomocną dłoń, pytał dlaczego. Zasłaniał się przed ciosami nieśmiałością oraz szlachetnością.
Dwa ostatnie lata szkoły podstawowej wyryły się ostro w pamięci Ewy, jej syna oraz całej rodziny. Poruszyła temat szkolnej fali w lokalnej gazecie z nadzieją, że uda się uchronić inne dzieci. Liczyła na dyskusję pod tekstem. Nie odpowiedział nikt. To bolało jeszcze mocniej.